Nie mówię od razu, że dostaniecie w mordę czy coś, ale wiecie, nie wypada. Hej wszystkim, tu Pyra w Korei. Dzisiaj porozmawiamy sobie o pięciu, pięciu rzeczach, których nie wypada mówić Koreańczykom. To będzie taka króciutka lista. Nie powiedziałabym, że do końca jest to filmik z przymrużeniem oka, bo naprawdę nie wypada tych rzeczy mówić Koreańczykom, ponieważ ociera się to o hmm, ignorancję, rasizm i em, pewne kulturowo-historyczne niuanse, no, które po prostu w Korei nie wypada mówić. Zaczniemy od czegoś bardzo prostego. Nie mówimy Koreańczykom, że Koreańczycy, Chińczycy, Japończycy wyglądają tak samo. Według Koreańczyków nie. My nie jesteśmy przyzwyczajeni do tego typu urody, nie jesteśmy przyzwyczajeni do azjatyckiego wyglądu, dlatego dla nas to wszyscy wyglądają tak samo. I to jest kwestia nieprzyzwyczajenia. Wolę wierzyć, że to jest kwestia nieprzyzwyczajenia niż em, objawu rasizmu. Ale nie mówmy tego Koreańczykom. Dla Koreańczyków to jest obraza, że wyglądają jak Japończycy czy Chińczycy, bo oni są w stanie rozróżnić w większości przypadków, czy ktoś jest Chińczykiem, czy Japończykiem, czy Koreańczykiem. W większości przypadków. Teraz coś, co spotkało mojego lektora języka koreańskiego, kiedy był w Polsce, Koreańczyk, i opowiadał nam, że przechodząc ulicą po prostu ludzie mu się kłaniali i mówili ni hao, to jest język chiński. Czyli nie mówimy napotkanym Koreańczykom ni hao, konnichiwa, to są języki e, chiński i japoński i tego Koreańczykom się nie mówi. Koreańczycy to odrębny naród. W ogóle takie zaczepianie tego typu na ulicy to raczej bym sobie odpuściła, nie? Trzecia rzecz, również językowa, to banmal. Banmal to jest język nieformalny w języku koreańskim. I jeżeli zaczynacie się uczyć koreańskiego, no to macie taką euforię, że już coś umiecie, że jest fajnie, chcielibyście się wykazać. No i często korzystacie z translatorów. A w translatorach bardzo często te tłumaczenia nie oddają tych szczegółów, tych niuansów, tej honoryfikatywności właśnie. I dostajemy coś w banmalu, czyli w tym najniższej formie honoryfikacji. I powiedzmy, że macie jakiegoś świeżego znajomego, albo profesora, albo kogoś, z kim macie porozmawiać po koreańsku i powiecie mannaso bangawo, albo krzykniecie do Koreańczyka, Koreanki jeppo, 잘생겼어. To tak nie do końca jest um, z szacunkiem. Wiadomo, Koreańczycy bardzo się cieszą, jak my używamy języka koreańskiego, ale no zachowajmy te podstawy. Najlepiej uczyć się od razu języka formalnego, banmal jest bardzo prosty i można go się uczyć później. Nie uczmy się od języka nieformalnego, bo potem mogą być z tego problemy. Jeżeli uczycie się koreańskiego, to zwracajcie na to uwagę, żeby nie zwracać się do nowo poznanych osób w banmalu. Na początku możecie nawet nie zauważyć tego, ale no Koreańczyk na pewno zauważy. Zwróćcie na to uwagę. Ostatnie dwie rzeczy będą związane z Japonią.
I z kwestią historyczno-geograficzną. Mianowicie, po pierwsze, na pewno znacie morze, które znajduje się po wschodniej części Korei, jako Morze Japońskie. I tak jest właściwie w każdej mapie na całym świecie międzynarodowo uznana nazwa jako Morze Japońskie. Tylko że Koreańczykom się to nie podoba. Od dziewięćdziesiątego drugiego bodajże roku wojują o to, żeby zmienić tę nazwę z Morza Japońskiego na Morze Wschodnie. Po koreańsku mamy Donghae, czyli właśnie Morze Wschodnie. I jak możecie się domyśleć, nawet jak poruszyli tę sprawę na forum międzynarodowym, to minęło prawie trzydzieści lat, no nic na razie nie wskórali, bo Japończycy się temu sprzeciwiają i ogólnie we wszystkich mapach na całym świecie, ewentualnie to Morze Wschodnie jest powiedzmy małymi literkami pod Morzem Japońskim, ale w większości nawet nie jest wspomniane i myślę, że to jest troszeczkę walka z wiatrakami i no po prostu Koreańczycy tak uznają. W języku koreańskim w ogóle nie ma nazwy Morze Japońskie, jest właśnie to Donghae, czyli Morze, yy, Morze Wschodnie, tak. I o tym musicie pamiętać. Jeżeli będziecie mówić z Koreańczykami po angielsku, to warto właśnie się wykazać i powiedzieć um, East Sea zamiast Sea of Japan, bo wtedy pokażecie, że wiecie, o co chodzi. I myślę, że Koreańczykom może być miło. I ostatnia rzecz. Dokdo uri tang. Co ja właśnie powiedziałam? Powiedziałam, dokdo to nasza ziemia. I o co chodzi? Chodzi o wysepki. To jest taki zespół wysepek, który się ogólnikowo w Korei nazywa Dokdo, a w Japonii nazywa się Takeshima. I po angielsku Lane Courts, Line Courts, Rocks, nie wiem, napiszę wam tutaj, nie wiem, jak to się czyta. F, Laner, czekaj, czekaj, jak to się nazywa? Lane Court Rocks to się wzięło w ogóle, angielska nazwa od jakiegoś statku, który się tam prawie rozbił w dziewiętnastym wieku. Nieważne. Te wysepki znajdują się, nie wiem, z dziewięćdziesiąt osiemdziesiąt siedem kilometrów od wybrzeży Korei w kierunku Japonii. I to jest taki newralgiczny punkt zapalny między Koreą i Japonią. Japonia uważa, że to jest ich terytorium, Korea uważa, że to jest ich terytorium. To jest naprawdę, to jest kilka skał w morzu. No dobra, no tam łączna, łączna ziemia, łączna ziemia? Łączna powierzchnia tych, tych wszystkich skałek, które tam są, największe, licząc największe, najmniejsze, to tam jest prawie osiemnaście tysięcy hektarów, więc to nie jest tak mało. Ale tam praktycznie nikt, nic, nikogo nie ma, poza mm, jakimiś tam, ewentualnie jakaś flora, fauna, coś tam jest. Stacjonuje tam policja koreańska e, i ogólnie Koreańczycy pilnują tego, mm, tych wysepek i uznają te wysepki za ziemię koreańską. Yy, bodajże uznali to w roku pięćdziesiątym drugim, czyli po zakończeniu e, wojny koreańskiej, prawie po zakończeniu wojny koreańskiej. I teraz tak, Japończycy oczywiście tego nie uznają, mają tą swoją Takeshimę. E, zawsze się dziwiłam, dlaczego Koreańczycy aż tak bardzo, e, tak bardzo przeżywają te, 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 mówię, te skałki w wodzie. I wyjaśniono mi, że to głównie chodzi o tereny łowieckie, dobrze mówię? Tereny łowieckie, chodzi o rybołówstwo. E, kto ma tam dostęp. No ale nieważne. Czego nie można powiedzieć Koreańczykom? Nie można powiedzieć Koreańczykom, raz, nie można powiedzieć Takeshima, bo to jest dokdo, tak? Koreańska nazwa to jest dokdo. I nie można im powiedzieć, że to jest ziemia japońska. To jest ziemia koreańska, to jest, należy do, do Koreańczyków, nie do Japończyków i trzeba z tym uważać. I właśnie stąd się wzięło to powiedzenie dokdo Uritan, które jest takim jakby sloganem dla Koreańczyków, które umieszczają, taka ciekawostka, na takich papierowych kubeczkach do wody, które są przy dystrybutorach wody, na przykład w Daiso, czyli w takim sklepie mydło i powidło, wszystko tam jest za dosyć tanie pieniądze. Jest cała seria wyprodukowana z dokdo Uritan, możecie sobie kupić, nie wiem, jakieś długopisy, karteczki, magnety, przyszywki właśnie z dokdo, które pro-, promują, promują to, że dokdo jest ziemią koreańską. W ogóle Koreańczycy są tak jakby bardzo przejęci propagandą, jeżeli chodzi o dokdo i promowanie tego właśnie, że dokdo jest ich ziemią. Są organizowane wycieczki najczęściej właśnie dla obcokrajowców, żeby pojechali sobie, pojechali, popłynęli sobie na dokdo, zwiedzili. Dla youtuberów są takie organizowane wycieczki, są organizowane jakieś konkursy krasomówcze o dokdo. No ogólnie szopka. Czy to się kiedykolwiek rozwiąże, nie wiem, ale na wszelki wypadek nie należy, najlepiej w ogóle nie poruszać tego tematu, ale jak już się poruszy, to nie mówić, że to są, że to są wyspy Takeshima, że to jest, że to są wyspy japońskie, bo no, może Was spotkać no, coś niemiłego z tego powodu, Koreańczycy się nie zgadzają. Kolejna ciekawostka, nie wiem na ile to jest prawda. Nie wiem na ile to jest prawda, bo tylko usłyszałam, bo w Korei wszyscy wiedzą o dokdo, wszyscy wiedzą o dokdo, wszyscy są zdania, że dokdo to jest ziemia koreańska, ale jak zapytacie przeciętnego Japończyka o dokdo czy Takeshimę, to to coś tam może słyszał, ale nic go to nie interesuje. Tak słyszałam, jak to jest naprawdę, to nie wiem. Jeżeli ktoś z Was wie coś właśnie o, o tej sytuacji w Japonii, to dajcie mi znać w komentarzach, chętnie poczytam. Czyli podsumowując, nie mówimy, że Koreańczycy wyglądają jak Chińczycy albo Japończycy. Nie mówimy do nich po japońsku i po chińsku, no chyba że wiemy, że ta osoba mówi po chińsku albo japońsku i to jest jedyny y, język, w którym możecie się dogadać.
Nie mówimy do nich w banmalu, nie mówimy, że morze jest japońskie, tylko wschodnie i nie mówimy, że dokdo należy do Japonii. To jest takie pięć rzeczy, których należy unikać, jak będziecie w Korei, czy jak spotkacie jakiegoś Koreańczyka yy, i zaczniecie z nimi po prostu rozmawiać. A tak w ogóle odzywanie się do randomowych ludzi jest trochę cringe'owe, nie uważacie? No dobra, to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapki w górę. Pamiętajcie o subskrypcjach i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa! Gorąco, gorąco, gorąco. Uuu. Gorąco.